Będąc z wami całkowicie szczerym, przygotowując ten materiał, nad głową od paru dni wisiało mi tylko jedno pytanie. Czy obecna sytuacja z nową Mi dziesięć oraz aktualną polityką cenową Xiaomi doprowadzi w Polsce do rozłamu kultu Xiaomi lepsze? Czy to cena od zawsze definiowała smartfony chińskiego giganta i czy Polacy będą w stanie wybaczyć marce podwyżki cenowe? W sumie to aż trzy pytania. Zapraszam na materiał, w którym opowiem Wam o mojej kilkudniowej styczności z Xiaomi Mi dziesięć oraz w międzyczasie postaram się Wam przedstawić moje stanowisko na wcześniej wspomniany temat. Tegoroczna Mi dziesięć to już kolejny flagowiec w dwa tysiące dwudziestym roku, względem którego mam mieszane uczucia. Z jednej strony to wreszcie prawdziwy flagowiec z krwi i kości od Xiaomi, który na tle konkurencji nie ma absolutnie żadnych powodów do wstydu. Z drugiej jednak strony ceny zaczynają się od trzech i pół tysiąca złotych, a kończą na wersji Pro za cztery tysiące czterysta złotych. Lekko mówiąc, nie napawa to optymizmem. Konstrukcyjnie Mi dziesięć to świetny telefon, spasowanie oraz jakość materiałów to najwyższa półka. Niestety idzie to też w parze z nudą i odtwórczością znanej konstrukcji Mi Note dziesięć. Okej, wymiary może są inne, oczko aparatu przesunięte, aby wprowadzić jakieś tam zmiany, jednak cała reszta to urządzenie bardzo podobne do starszego brata. Mimo wszystko doceniam brak implementacji modnej wyspy z tyłu, wreszcie niezłe, przyjemne dla ucha głośniki stereo, pojemna bateria, wsparcie trzydziestowatowego ładowania po kablu oraz również trzydziestowatowego indukcyjnego. Trochę rozczarowuje brak wodoszczelności, za to Xiaomi nadrabia to ekranem. Ten to genialny Super AMOLED z częstotliwością odświeżania ekranu na poziomie dziewięćdziesięciu herców, wsparcie H D R dziesięć plus, Always On Display oraz jasność na poziomie pięciuset nitów. Niestety ten w mojej opinii jest po prostu za duży. Dla kogoś takiego jak ja obsługa telefonu jedną ręką jest awykonalna. Xiaomi, dajcie mi ten telefon w rozmiarze Mi dziewięć S E, a biorę w ciemno. Pod taflą szkła znajdziemy także świetny skaner odcisków palców wspierany niesamowicie przyjemną wibracją. Prawdę mówiąc, z tegorocznych flagowców to skaner Mi dziesięć radzi sobie najlepiej, choć znowu nadal niewiele, bo niewiele, ale mimo wszystko moim zdaniem brakuje do OnePlusa siedem Pro. Za działanie smartfona odpowiedzialny jest topowy Snapdragon osiemset sześćdziesiąt pięć wspierany w omawianej wersji ośmioma gigabajtami RAM oraz stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami pamięci U F S trzy zero. Mamy także wersję dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, jednak to już dodatkowy wydatek rzędu pięciuset złotych. Jednak skupiając się na samym działaniu i odczuciach płynących z użytkowania sprzętu. Może teraz zgrzeszę, ale Xiaomi w moim subiektywnym rankingu przeskoczyło Samsunga Galaxy S dwadzieścia Ultra oraz omawianego wczoraj P czterdzieści Pro. M I U I w wersji jedenaście kropka zero kropka dziewięć w połączeniu z Androidem dziesięć oraz wcześniej wspomnianym dziewięćdziesięciohercowym ekranem to creme de la creme dla miłośników płynnego smartfona. Być może wynika to także z zaimplementowanego nowego Snapdragona osiemset sześćdziesiąt pięć względem polskiego Exynosa dziewięćset dziewięćdziesiąt czy Kirin o tej samej nazwie, jednak mówię to co czuję, jest po prostu świetnie. Trochę gorzej bywa w przypadku aparatów i w tym momencie temat musimy podzielić, bo jeżeli chodzi o Matrycę główną sto osiem megapikseli z przysłoną jeden siedem jest świetnie. Zdjęcia są szczegółowe, pełne detali, z przyjemnym dla oka efektem rozmytego tła, są niesamowicie jasne, jednak cała reszta jest, mam wrażenie, po prostu do poprawy. trzynastomegapikselowy obiektyw ultraszeroki nie zrobił na mnie żadnego wrażenia, a dwa razy po dwa megapiksele w module makro oraz odpowiedzialnym za głębię ostrości to po prostu nic specjalnego, równie dobrze mogłoby ich nie być. Telefon jest to kolejny smartfon w dwa tysiące dwudziestym roku, który może pochwalić się możliwością nagrywania filmów w rozdzielczości osiem K, jednak temu daleko do ideału. W przypadku filmów cztery K przy sześćdziesięciu klatkach jest dobrze. I prawdę mówiąc, Mi dziesięć to na ten moment najlepszy filmowy smartfon od Xiaomi, jaki na ten moment możemy kupić. Wspomniane na początku głośniki stereo umiejscowione na przeciwnych krawędziach urządzenia grają fajnie, choć ich ulokowanie podczas horyzontalnego używania telefonu czasami może irytować. W moim odczuciu nie są to najlepsze głośniki na rynku, ustępując tym chociażby z iPhone'a jedenaście Pro czy Google Pixela cztery, jednak summa summarum jest nieźle. Za to w temacie ogniwa Xiaomi ma się czym pochwalić. Bateria o pojemności aż cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt miliamperogodzin bez większych problemów pozwoli na jeden, a nawet dwa całkiem intensywne dni pracy. W warunkach domowych pod Wi-Fi oferując wyniki na poziomie nawet siedmiu i pół godzin S O T, aby na L T E pięć G to jeszcze nie w Polsce, oferując coś około sześć do sześciu i pół godziny. Zatem podsumowując i powracając do odpowiedzi na pytanie zawarte w tytule materiału. Podczas analizy obecnej sytuacji Xiaomi starałem się podchodzić do tego tematu z chłodną głową, bez emocji, uprzedzeń i niepotrzebnych nerwów. Jasne, nie podoba mi się to, że telefon względem poprzednika podrożał i to nawet o tysiąc złotych. To duży przeskok cenowy i w tym przypadku jestem kategorycznie na nie. Patrząc na to z drugiej strony, Mi dziesięć stała się wreszcie pierwszym smartfonem od chińskiego producenta bez jakichkolwiek kompromisów. No, może poza brakiem tego uszczelnienia, jednak Snapdragon osiemset sześćdziesiąt pięć, głośniki stereo, dziewięćdziesięciohercowy ekran, szybkie trzydziestowatowe ładowanie po kablu i indukcyjne, błyskawiczny skaner odcisków palców, świetna matryca główna, to wszystko pokazuje, że Xiaomi przestało bawić się w kompromisy, chcąc stworzyć prawdziwą konkurencję dla Huawei czy Samsunga. Jednak jeszcze raz to powiem, zbyt szybko i zauważalnie podniesiono cenę. Przykład, proszę bardzo, Mi dziesięć to wydatek trzy i pół tysiąca złotych, konkurencyjny Huawei P czterdzieści bez usług Google to trzy tysiące złotych, Galaxy S dwadzieścia łamane na S dwadzieścia plus to trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych lub cztery tysiące czterysta złotych. Modele Pro, Mi dziesięć Pro cztery tysiące czterysta złotych, P czterdzieści Pro cztery tysiące trzysta złotych, a Ultra to już ultra cena prawie sześć tysięcy złotych. Zatem jak widzimy, ceny nie tyle okazały się duże, co zbyt szybko zbliżyły się do konkurencji, co wywołało takie, a nie inne emocje. Po prostu przez wiele lat byliśmy przyzwyczajani do czegoś innego. I tutaj pojawia się pytanie, czy Xiaomi przestało być lepsze? A może nigdy takowe nie było? Myląc i naprzemiennie zastępując pojęcia tańsze z lepszym. Owszem, tanie już nie jest. Ceny komponentów i specyfikacji rosną, producent prowadząc firmę też chce na tym zarobić. Kiedyś podobną politykę cenową stosował Samsung, potem Huawei. Było to do przewidzenia, że kiedyś nastanie to również w przypadku Xiaomi. Pewnie, nie podoba mi się to. Możemy wyrażać swoją dezaprobatę na lewo i prawo, Negować obecną politykę cenową producenta, jednak co nam to da? Czy wylanie naszych frustracji obniży ceny telefonów? Międzynarodowy producent ugnie się pod naciskiem niezadowolonych klientów z Polski? Nasz rynek jest dla Xiaomi tak mało znaczący na skalę światową, że nie pozostaje nam nic innego jak kupować zeszłoroczne modele, szukać bardziej opłacalnych zamienników, czy czekać po prostu na znaczne obniżki cenowe, czego sobie i wam z całego serca życzę. A co wy myślicie o obecnej polityce cenowej chińskiego giganta? Rozejdzie się po kościach, z czasem zaakceptujemy cenę, czy zaczniemy szukać produktów u konkurencyjnych marek? Komentarze są wasze, pełna recenzja Xiaomi Mi dziesięć, a być może i w przyszłości Mi dziesięć Pro już w przyszłym tygodniu na kanale X kom. Z mojej strony byłoby to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. See ya!
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya. I'm a simple man, don't wanna complicate ya.